Cicha, skromna, zamyślona, na Wawelu śpisz przez wieki, błogosławiąc swoim
Bardzo istotny był przydomek właśnie katolicki przy określeniu szkoły. Ja z tym z określeniem wiążę pewne gwarancje, gwarancje dobrego wychowania, dobrego nauczania, w ogóle jakości, rzetelności, sumienności i to były dla mnie przeważające argumenty za wyborem właśnie tej szkoły dla syna.
Za ziemię Piastów i Jagiellonów.
To, czego się uczą w tej szkole, poznają, będzie ważne nie dzisiaj, nie jutro, ale także w dalekiej przyszłości. My wiemy, że szkoła, ponieważ mamy z nią kontakt wiele lat, uczy tego właśnie, co jest najważniejsze. Robi to w sposób bardzo stanowczy, a jednocześnie bardzo przyjazny dla dziecka. Wiemy, że jest to dziecko bezpieczne i tego, czego się nauczy w tej szkole, będzie dla niego niezwykle ważne i stanowić będzie kręgosłup. Ta szkoła dba o bezpieczeństwo w naprawdę rewelacyjny sposób. Tam do szkoły nie ma takiej możliwości, żeby uczeń wszedł, wyszedł o której godzinie chce. Tu jest ta szkoła jednak pod kontrolą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Są uczniowie, wszyscy się znają, jest to szkoła taka rodzinna. Ja uważam, że to szkoła najlepsza w mieście.
Hymnem szkoły Cię sławimy, głosów naszych rad wysłuchać. O dar wiedzy i mądrości, starszy do Świętego Ducha. Dobra Jadwigo, piękna królowo, pokój i mądrość u Twego tronu. Przemów za nami, do Boga słowo, za ziemię Piastów i Jagiellonów.